Każdy się orientuje, jak kopiować i wklejać w Linuxie. Lecz czy na pewno? Hej, cześć. Dzisiaj taki prosty temat, jak kopiować i wklejać w terminalu. Bo to się troszeczkę inaczej robi niż w reszcie Linuxa, można tak w cudzysłowie powiedzieć, czy w Windowsie. To jest troszeczkę inaczej ogarnięte, więc zaczynamy. Mamy otwarty terminal, mamy otwarty notatnik, nam będzie potrzebny, żeby Wam wytłumaczyć, jak chodzi o kopiowanie, wklejanie w terminalu. Mamy tutaj komendę. Bierzemy sobie kopiuj C, nowa linijka, kopiuj V. Działa to tak jak w Windowsie. Normalnie na bazie programów takich normalnie działania, funkcjonowania na Linuxie to działa. Lecz jest wyjątek w terminalu. Żeby tutaj wkleić, wklikamy Ctrl V, nic się nie dzieje. Czyli wciskamy Shift C, Ctrl V, pokaże się schowek, wklej. Dobra, jeszcze raz sobie to zrobimy. Wkleiło. Coś tam, że nie takie polecenie, OK, bo musiałem dodatkowo zatwierdzić jakimś klawiszem. Jest wklejone. I teraz sobie usuniemy S, wciśniemy R. I żeby nie przedłużać, zaznaczamy tą całą komendę. Tylko ja sobie ją zaznaczę w ten sposób do S. Bierzemy Shift Ctrl C, kopiujemy. Ctrl V, wklejamy normalnie do notatnika. Nieznane polecenie OK, ale teraz bierzemy Ctrl V, R, pyk, jest wklejona komenda. I teraz sobie możemy tu przejść i na przykład wpisać sobie jakąś nazwę programu i wykasować. Ja tego nie będę odinstalowywał. A o co chodzi z S i R widzieliście w poprzednich materiałach. Na czym to polega, co to za komenda jest. Ok, nie ma co tu więcej dodawać. Zapraszam Was na swojego Discorda. Będziecie mieli powiadomienia o filmach, o live'ach na YouTubie, o live'ach na Twitchu. Jeszcze zasubskrybuj mój kanał, żeby mieć pewność, że nie przegapisz mojego materiału żadnego, czy z Linuxa Manjaro, czy innych materiałów. Oczywiście nie wykluczam innych dystrybucji Linuxa, ale na razie się bawię Manjaro. Na razie, cześć, pa.